Przyjechałam z Białegostoku.
Z Radomia. Z Pogorzan. Z Białobrzeg. Z Osieka. Aleksandrowa. Z Sosnowca.
Za co się przebieracie? Możecie nam zdradzić?
Ja za księżniczkę Różę.
Nikola?
Za pszczółkę, tak? Za Biedronkę. Za Biedronkę. Za strażaka. Za nietoperza.
Jaki strój dzisiaj wybrałaś?
Krakowiacka. Ja maluję jakieś zygzaczki i kwiatki.
A zobaczmy, co tu się dzieje. Cześć.
Cześć.
A powiedz, tak oglądasz te puchary, który byś chciała najbardziej?
Tą koronę i tego największego puchara.
Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, że Państwo do nas wszyscy dotarliście, że tak bardzo zaangażowaliście się w te wybory. Dzieci wyglądają przepięknie, znam je wszystkie już teraz osobiście.
Naturalność, edukacja, zabawa to hasła, które przyświecają temu konkursowi.
Do wygrania jest kontrakt z naszą agencją, bo nasze dzieciaczki występują w reklamach, w serialach, w filmach i mam nadzieję, że dzięki temu konkursowi ktoś będzie mógł przeżyć taką fajną przygodę.
Przed Państwem nasz gość specjalny.
Dzieci, jesteście gotowe? Ale wy naprawdę jesteście gotowe?
To poproszę taki piękny uśmiech do mnie, taki ładny, o właśnie, brawa dla pięknej aktorki, dziękujemy.
Nie, nie.
Chciałaś być miss albo modelką. A jak myślisz, co robią miss w wolnym czasie?
Nie wiem.
Jaki kosmetyk ostatnio mamie podebrałaś?
Wszystkie.
Dorian Piskrzyński.
Dorian?
Chciałem, żeby mnie dużo ludzi oglądało.
Brawo za szczerość.
A jak się w ogóle dzisiaj bawisz?
Super, świetnie. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Bogacze jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, z wojska już się nie. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla serce biała, wojny nie widział. Jesteśmy jagódki, dobre jagódki, kolorowe i pachnące, malowanym sądzie. Wypełniam przestrzeń zwykłym powietrzem, szukając tego, co zło, pozornie szczęście. Choćby jeden krótki dzień.
Miałam okazję poznać mnóstwo dzieci w ostatnim roku, które powiedziały, że ich największym marzeniem jest właśnie wziąć udział w wyborach Małej Miss.
Lawinia tańczy, Państwo śpiewacie!
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie.
Przede wszystkim stawiamy na naturalność i dobrą zabawę. Jak widać, dookoła jest kolorowo, jest wesoło. Wyróżniamy się tym, że nie ma możliwości doczepiania sztucznych rzęs, sztucznych włosów. Wszystko musi być naturalne.
Czy przewiduje Pani kolejne edycje?
Tak, jak najbardziej. Dzieci się już pytają, zarówno rodzice, jak również rodzice tych dzieci, które nie mogły wystartować z racji niskiego wieku w tym roku. W przyszłym roku ponowimy edycję.
Chciałam wesprzeć emocjonalnie te wszystkie dziewczynki, chciałam im pokazać, uświadomić, że to jest tylko zabawa, że niezależnie od werdyktu każda z nich jest wygrana.
Poziom konkursu oceniam bardzo wysoko. Wszystko przebiegło zgodnie z regulaminem, z zasadami kapituły konkursu. Wszystkie dzieci były fantastyczne. Wszystkie dzieci się pięknie prezentowały swój talent i oczywiście przepięknie pokazały się w strojach karnawałowych.